Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Jeff, dzisiaj jest ze mną tutaj Aplex oraz reżyser Rainbow Factory Project George i przeprowadzimy sobie wywiad.
Witam.
No dobrze, no to lecimy z pierwszym pytaniem. Jak narodził się pomysł na projekt?
Sam pomysł na projekt powstał dość dawno, zanim dołączyłem do fandomu. Chciałem stworzyć jakąś animację. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, czy to będzie Rainbow Factory, czy to będzie coś innego. Mi się zdaje, że wpływ na to, że to było Rainbow Factory, to był właśnie moment, w którym dołączyłem do fandomu, czyli kiedy zapoznałem się z tym fanfikiem, no i poznałem wielu artystów z tego fandomu. No i to myślę, że to był takim głównym powodem, aby spróbować jakiejś prostej animacji na podstawie jakiegoś opowiadania. No i projekt zaczął się cieszyć coraz większą popularnością. No i jesteśmy w tym momencie teraz tutaj. Ruszyła animacja, projekt jest dość rozpoznawalny. No i dzięki temu właśnie tworzymy teraz projekt.
Dobrze, dziękuję za odpowiedź. Drugie pytanie brzmi, ponieważ na stronie jest napisane, że projekt jest na podstawie dwóch fanfików, to dlaczego akurat te dwa fanfiki?
Dlaczego te dwa fanfiki? No już jak wspominałem w poprzednim pytaniu, chciałem stworzyć jakąś animację. W tym momencie, kiedy w mojej głowie pojawił się pomysł na powstanie jakiejkolwiek animacji, no zapoznałem się akurat z tym fanfikiem. Pierwszy to był właśnie Rainbow Factory, a podczas prac produkcji poznałem właśnie drugi fanfic i tak sobie pomyślałem, aby urozmaicić to wszystko, no i stwierdziłem, aby połączyć to. No i tak powstało Rainbow Factory The Awaken.
Dobrze, no to lecimy z trzecim pytaniem. Jak wyglądają poczynania, jeżeli chodzi o projekt?
No jaki jest postęp prac, no. Idziemy cały czas do przodu, no, na tyle jest dobrze, że nie stoimy. Są trudniejsze dni, kiedy po prostu praca czasami idzie wolniej, a są takie dni, kiedy praca idzie bardzo szybko. No, kwestia jest taka, jaka pora roku, bo powiem, że w projekcie jest dość dużo osób, które pracuje i się uczy. No niestety, jako że to jest praca non-profit, każdy tutaj robi z własnej woli tak naprawdę. Ale jeśli chodzi o sam postęp, no to jak najbardziej prace idą do przodu. No, szczegółów za bardzo nie mogę podawać, ale no, myślę, że w ciągu kilku najbliższych miesięcy A puścimy dość spory kawałek animacji i to już takiej gotowej, zrobionej. Prawdopodobnie to będzie zwiastun. No jeszcze nie mogę powiedzieć, kiedy to będzie, ale myślę, że w przeciągu paru miesięcy.
Dziękuję. To czwarte pytanie brzmi, czy byliście skłonni zaniechania kontynuacji projektu?
Powiem tak, jeśli chodzi o mnie, nie. I osoby, które w tym momencie pracują aktualnie do tej pory też nie, ale pojawiały się osoby, które no przychodziły i po pewnym czasie rezygnowały z projektu. Czasami się zdarzało, że wątpiły, czasami zdarzało się, że po prostu nie miały czasu, ale tak poza tym nie, tak poza tym nie. Cały czas wierzymy, że nam się uda, no i póki co wszystko wskazuje, że powinno nam się udać, no. Postęp pracy jest dość spory.
Dobrze, no to pytanie piąte. Dlaczego akurat wybraliście technikę animacji 3D?
Technikę animacji 3D wybrałem dlatego, że po pierwsze, ja sam jestem animatorem 3D. Zawsze pracowałem w 3D, nie pracowałem w 2D. Z drugiej strony chciałem, aby film troszeczkę się odróżnił od animacji takiej typowej 2D, żeby nie było aż tak mocnego nawiązania do postaci. No a trzecia kwestia, no to są oczywiście prawa autorskie. Myślę, że wszyscy, albo przynajmniej większość osób w fandomie słyszało o różnych incydentach, zamknięciach projektu przez Hasbro z powodu, że zostało naruszenie praw, czyli na przykład odwzorowanie identyczne albo bardzo podobne odwzorowanie postaci. W przypadku modeli podobnych, które są stosowane w SFM, my oczywiście nie używamy programu SFM, no one wyglądają inaczej, no i w takim przypadku, jeśli chodzi o wygląd postaci, o charakter postaci animacji 2D, 3D, no my tak naprawdę nie łamiemy żadnego prawa.
Dziękuję. To teraz czas na szóste pytanie. Czy możesz powiedzieć, jakie typy muzyki pojawią się w animacji?
Na samym początku były różne koncepcje. Na samym początku miało być mieszane, później pojawiło się, że miała być to muzyka elektroniczna, orkiestralna i tak wymieniliśmy się zdaniami, aż doszliśmy do takiej kwestii, no, że została wybrana muzyka taka typowo instrumentalna, orkiestralna. Możliwe jeszcze, że pojawią się jakieś mieszane instrumenty, które nadadzą po prostu klimat, ale ogólnie będziemy stosować się na takiej typowej orkiestrze.
Dobrze, no to pytanie siódme. Czy film będzie przełożony na inne języki?
Tak, oczywiście. Pojawiało się nieraz takie pytanie i odpowiadałem, że będę chciał przekładać na inne języki. No, na 100% będzie to język angielski, ale jeśli chodzi o inne języki, no to jest, musimy z tym się wstrzymać. No, jak na razie jest tylko to w planach. Jeszcze tego nie robiliśmy, no dlatego, że no staramy się najpierw skończyć jedno, czyli animację i dopiero wtedy zastanawiać się nad castingiem do zagranicznego dubbingu.
Dobrze, dziękuję. Teraz czas na ósme pytanie. Czy w tym roku będziemy mogli zobaczyć ukończony efekt waszej pracy?
W tym roku będzie można zobaczyć kawałek ukończonej animacji, myślę. I to prawdopodobnie będzie zwiastun, ale całego projektu myślę, że no, chyba nam się nie uda skończyć w ciągu tego roku. Raczej nie.
Dobrze, no to czas na pytanie dziewiąte. Czy będziecie w przyszłości zajmować się innymi projektami związanymi z fandomem?
Tego nie mogę obiecać, nie mam pojęcia. Chciałbym, ale no jak to w życiu różnie bywa, są różne sytuacje. Myślę, że to będzie nasza ostatnia, pierwsza i ostatnia taka duża. Być może zrobimy kilka mniejszych. Też się pojawiały oczywiście u nas w projekcie kwestie dotyczące kontynuacji Rainbow Factory, ale jakby to było, jakby to wyglądało, czy to by było coś dłuższego, tego no nie jestem w stanie dzisiaj powiedzieć. No ja myślę, że będę się starał robić jakieś inne animacje związane z tego, ale to też pytanie, jak długo fandom będzie istniał. Oczywiście ja tutaj jestem pozytywnej myśli i no i zobaczymy.
Dobrze, więc to by było na tyle. Dziękujemy za wywiad.
Nie ma sprawy.
Życzymy samych sukcesów.
No dziękuję bardzo.
Podoba wam się wywiad? Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz napiszcie w komentarzu, czy mamy robić więcej tego typu wywiadów. W opisie macie link do strony projektu oraz naszego Facebooka. Koniecznie to sprawdźcie. Oraz zawitajcie na kuzykowy Teamspeak i z nami porozmawiajcie. Brohoof!